Siemaneczko, witam wszystkich. Słuchajcie, jestem właśnie przed y, zawodami, przed y, uroczyskiem karpiowym. Y, będę tutaj z teściem razem wspólnie walczył. Teściu, chodź, pokaż się. Także będziemy walczyć.
Jestem.
Będziemy zaraz losować y, pierwsze co. Pierwszy kto losuje, a później stanowisko, tak? Zaraz rzucamy monetą, zobaczymy co jest, co jest pięć. A więc mamy monetkę. Co wybierasz? Orzeł, reszka? Ja orzełka, kurde, dobra, ja chciałem.
Orzeł.
Dobra, rzucamy. Co mamy?
Orzeł.
Orzełek, czyli wybierasz pierwszy miejsce, pierwszy losuje.
Ja pierwszy losuję. Pierwsze losowanie.
No i dobra, za, zaś orzełek mamy?
No to ja reszkę teraz.
To reszka, dobra, to ja orzełka. Oj! Prawie zgubiłem, no.
Reszkę.
<laughs> Także
Ca, ca, cała... Yy, yy,
mam już z głowy, nie, nie muszę się stresować. No.
dokładnie.
Dobrze. Elegancko. Dobrze. Mamy to. Ale czternaście C. Często chłopaki tam łowią, łowili. Często tam bywaliście, nie? Mniej więcej
Jest fajnie, bo tam z płytkiej i, i tu z głębokiej może iść ryba, także.
sąsiadów już poznaliśmy, także myślę, że będzie fajna, fajna atmosfera. No i co? Czekamy, aż wszyscy do końca wylosują i musimy po kolei wjechać na stanowiska. My wjeżdżamy tam akurat trzeci, także się szykujemy i lecimy.
Słuchajcie, chciałem nagrać wam, opowiedzieć, co się stało w nocy mniej więcej. Biorę telefon do ręki, przygotowałem wszystko i nagle, nagle piękna rola na moim drugim kiju. A tam, jak możecie zauważyć, mamy slinga już w wodzie. Jest jedna rybka. Coś ponad siedemnaście kilogramów karp. A teraz walczymy z drugim. No jak widać, pompa idzie, zaraz będzie deszcz. Także teściu odłożę kamerę i szykuję chyba parasol, nie? Żebyśmy nie zmokli za bardzo. Bo kawka już zrobiona, także trzeba szybko to ogarnąć i kawkę zaraz się napić. Także do później. Dobrze, teraz tak myślę, że już w końcu mogę powiedzieć, co się działo. Wcześniej chciałem dla Was nagrać, opowiedzieć pokrótce, co było, co, co się działo wcześniej, ale w trakcie już praktycznie włączyłem kamerę, a nagle miałem rolkę branie i udało nam się wyciągnąć karpia o wadze dwudziestu jeden kilogramów, troszeczkę ponad. Dokładną wagę dowiemy się, jak przyjedzie sędzia, żeby zważyć, zważyć te w sumie dwie rybki teraz, bo pierwsza ma około siedemnastu, ta około dwudziestu jeden. No i mamy dwa slingi w wodzie, czekamy na sędzię. Póki co fajnie to wszystko wygląda, troszeczkę popadało. Troszeczkę mokrzy, oczywiście wiadomo, bo to branie było, jak już zaczęło padać. No i co? I czekamy dalej.
No, chyba siedemnaście?
O, tu jest.
Nie będzie miał więcej?
Zaraz zobaczymy.
Nie wystarczy. Dobra, dobra. Takie
A taka sama waga.
dziewiętnaście sześćdziesiąt jeden.
No to nie jest.
Ale nie, bo tu jest jeszcze jeden dziewięć do odjęcia.
No ja wiem.
siedemnaście siedemdziesiąt jeden.
Innym też nie chciały współpracować?
Też.
No raczej. No, no mordo, spokojnie tu. O.
Dobra, ja mam.
Jest, dobra.
Obróć, obróć na to miałem tu przytnę, no to ma takie już to.
No dobra. Ja w kieszeni tutaj. No, no.
Obróć, on tam ma.
Widziałem, widziałem właśnie. O, tu ma. Świeże, od tych kamieni pewnie tutaj też. Znowu koryto. Tu jeszcze jest z tyłu.
No.
Już.
Kamienie, kurwa, nie?
Chodź, poszedł do założenia.
Jest, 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 no.
O, będzie wiadro. Dobra, zobaczymy. Liczymy. Zobaczymy, co to pokaże. dwadzieścia dwa czterdzieści.
Nie będzie.
Czekaj, czekaj. dwadzieścia dwa czterdzieści siedem minus jeden dziewięć, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem.
Jest, nie ma.
Jest, nie ma, kurwa.
Jest wiara.
Nie ma wiadra?
Nie, nie o tej porze, kurwa, nie teraz.
To co, jak będzie, jak będzie, jak będzie dwa stopnie na polu?
Nie, bo się martwię, martwiłem się o te dziesięć gram nawet, wiesz. Mówię, kurwa, to jest znowu lany. O dziesięć gram. No, ale ryba ładna. No już, już. Już. Nie spinaj się. Oh.
Pięknie. Piąteczka.
Elegancko.
Też piąteczka.
Gratulacje.
No jest. Możesz mi go ten wrzucić jeszcze?
I po łapce. Ja myślę, że tata wystarczył.
No.
<laughs> Dobra, dajcie ten y, autograf mi tutaj i waszą kartę.
Tak jak widzieliście, jesteśmy już po pierwszym ważeniu. Dwie rybki, jedna tam okolice dwadzieścia i pół kilograma, druga prawie osiemnaście kilogramów. No i co? I na chwilę obecną siedzimy, czekamy, słoneczko fajnie wyszło. Troszeczkę rybki nas zmoczyły, także ubrania się suszą. No i czekamy na deszcz. Miejmy nadzieję, że troszeczkę popada, że ta rybka się bardziej ruszy, bo od rana nic się nie dzieje. Na wodzie też za bardzo nie widać, żeby ktokolwiek holował, cokolwiek się działo. No i co? Czekamy i będę dalej wam dawał znać.
Ja sobie śpię, a teściu tutaj o, dwudziesteczka wjechała ładna. Nazwaliśmy go Pirat, oczka nie ma, troszeczkę jest po przejściach. Piękna rybka. Troszeczkę ponad dwadzieścia kilogramów będzie. Jest. Idę, idę. Tak, tak, no. Witam w kolejnym dniu. Jesteśmy już po drugiej nocy. Tak jak widzieliście, tym razem teściu pokazał klasę, wyciągnął karpia tam dwadzieścia siedemset, coś w tym stylu. Powoli idziemy do przodu, już kolejna nasza dwudziestka. Z nowego miejsca znaleźliśmy wczoraj, popływałem troszeczkę moim boatmanem z deeperem. Znalazłem tam taki fajny, twardy blat, duży. No i z tego blatu postanowiliśmy postawić i z tego blatu właśnie wyjechała ta dwudziestka. Ja jeszcze miałem w międzyczasie w nocy, o drugiej w nocy gdzieś karpia około, nie wiem, może dziesięć i pół kilo, może jedenaście kilogramów. Zostawiliśmy go z racji tego, że liczyliśmy, że to może być small fish, ale później teściu złapał tą rybę, wypuściliśmy. Na chwilę obecną czekamy, wywieźliśmy zestawy na nowo. Teściu, korzystając z okazji, poszedł się wykąpać, ja tak samo już byłem. Zostały nam się jeszcze w sumie niecałe dwie doby, dwie noce. Czekamy, dzisiaj ma bardzo mocno wiać z tego, co widzieliśmy, co pokazywała nam prognoza pogody, też ma zacząć padać. No jak dla mnie to jest fajnie, fajne, fajna informacja, bo mam nadzieję, że pomiesza po prostu tą wodę troszeczkę, te ryby się rozniosą na całe łowisko, bo na chwilę obecną najwięcej łapią właśnie tam na przodzie, na tych głębszych miejscach i tutaj w, w tej zatoce, która jest zaraz za mną. A u nas właśnie te środkowe stanowiska to tak nie do końca. No ale liczymy, liczymy na to, że coś, coś jeszcze więcej wjedzie. To jest taka woda, że naprawdę w każdej chwili może wjechać naprawdę duży, duży koń. Już jedna trzydziestka padła na, na stanowisku chyba numer siedem, z tego co kojarzę, z zawodów. Także co, ja później postaram się Wam pokazać moje zestawy, jak to wyciągnę od nowa, pokażę, jak to wszystko wygląda, na co nęcę, czym sypiemy. Życzę miłego oglądania i widzimy się później, może przy rybie.
Jesteśmy przed ostatnią nocą. Jak widać, pogoda już nas nie rozpieszcza. E, dzisiaj ma cały dzień wiać, padać, także czekamy na jakieś tam rezultaty. Póki co udało się nam czternastkę wyciągnąć w nocy. No i czekamy. E, pozmienialiśmy troszeczkę. Ja zmieniłem całkowicie miejsca, ponieważ jedno miejsce miałem takie, że zrywałem cały czas zestawy. No i postanowiłem w taką dziurę postawić dwa zestawy. Jeden dosłownie w sam środek dziury, drugi troszeczkę nad, nad tą dziurą. Tam zrobię taki placyk na ostatnią noc i cały ten dzień. No i będę się trzymał do końca zawodów już tych miejsc. Teściu też troszeczkę pozmieniał, tam jakiś zik wjechał. No i czekamy, czekamy. Jak widać na przebitkach widzieliście, że już troszeczkę e, pogoda, pogoda się już robi taka nieprzyjemna. Za mną tak samo widać. Deszcz właśnie zaczyna padać, także ja zmykam do namiotu i widzimy się później. Mam nadzieję, że przy rybie. Powiem wam, że przed chwilą musieliśmy trzymać namiot. Patrzcie, co się stało. Wszystko leży. Nagle taka wichura przyszła. Jeden podmuch wiatru. Wszystko rozwalone. Patrzcie, teraz z teściem tutaj robimy, walczymy o konstrukcję. Na patencie. Tutaj pasek. Z jednej strony przyczepiony do jednego auta. Idzie tutaj ten tył, żeby naprawdę to dobrze trzymało. Tu jakieś kamienie na, do następnego podmuchu. Tu kolejne, do kolejnego auta przyczepione. Bo powiem wam szczerze, że inaczej tego nie ogarniemy, bo jest dramat, naprawdę. Dobrze, że zdążyliśmy ponton przewrócić. Ale patrzcie na to. Śmieci, gałęzie pływają po całym jeziorze. Masakra jakaś. Tutaj patrzcie, ziarna nasze. Wszystko. Shelter to aż praktycznie ziemi dotykał. Także my walczymy dalej. Ogarniamy to szybko, wszystko. I do później. Czas na e, małe dosypanie. Pokażę wam teraz, na co łowimy. E, tutaj oczywiście jest orzech tygrysi. Była wcześniej tu konopia, ale wsypaliśmy, bo już konopia się kończyła, to do, zmieszaliśmy to. E, tutaj mamy bobik. E, zaraz wam tu pokażę, momencik. Tutaj mamy łubin. No i jeszcze tym razem postanowiłem dosypać jeszcze troszeczkę całych kuleczek do jednego zestawu. Są dwie komory, jedna pójdzie na jeden zestaw, druga na drugi. No i takie, takie coś sypiemy. Także zaczniemy od orzecha.
Została się nam ostatnia noc. No i tą końcówkę chcemy mniej więcej wysypać. Na noc coś troszeczkę zostawić też. W razie, w razie jakiejś rybki. Na chwilę obecną przyszły ostatnie e, wyniki. Dalej zajmujemy pierwsze miejsce w sektorze Shimano. E, no i od, tym, od tego momentu już nie będzie wyników pokazanych, więc e, no, będzie mały stresik, wiadomo jak to. Dowiemy się później dopiero na, na końcu zawodów, jak już będą dawać nagrody i tak dalej, i tak dalej, jakie miejsce tak naprawdę mamy. Więc staramy się, robimy co możemy i no i czekamy na tą noc. Także troszeczkę kulek i wystarczy. Zestawy, na jakie łowiliśmy, wyglądały następująco. Głównie Ronnie Rigi i Derigi. Te dwa zestawy to były naszymi głównymi zestawami. Ja na Ronnie Riga dawno nie złapałem żadnej ryby, bo dawno też w sumie nie łowiłem na, to, na ten zestaw. Z racji tego, że tutaj jest dużo mułu, to postanowiłem użyć Ronnie Riga. No i przyniosło to nam fajną rybę, dwadzieścia i pół kilograma karpia. To był drugi karp, którego złapaliśmy. A pierwszy karp to był tam siedemnaście osiemset złapany na, na D-Riga. Na D-Rigu podwiesiłem małego dumbbellsa o smaku ananasa żółtego, a na Ronnie Rigu wtedy miałem pop-upa o smaku ananasa, tak samo żółtego. Także ananasik tutaj fajnie wjeżdża na tej wodzie. No i zestawy wyglądały tak, że właśnie Ronnie Rig lub D-Rig, przypon około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów z racji tego, że tutaj jest bardzo dużo mułu. No i postanowiliśmy zrobić takie dłuższe przypony z fluokarbonu. Ponad pięćdziesiąt dziewięć kilogramów na obecną chwilę jesteśmy przed tą ostatnią nocą. Jutro zawody się kończą. Na chwilę obecną mamy tą medialną ciszę, także nie wiadomo, czy ten sektor będzie nasz, czy ktoś coś dołowi. Sektor mamy od stanowiska numer czternaście do stanowiska numer trzydzieści trzy. Na obecną chwilę, jeżeli chodzi o sektor, wygrywamy dwudziestoma gramami dosłownie z, ze stanowiskiem trzydzieści dwa, z tego co kojarzę. No ale to nie ma większego znaczenia, bo każde stanowisko z tego sektora praktycznie ma fajnie połapane e, i wystarczy jedna duża ryba i podmianka może pójść. Także, tak jak mówię, do końca walczymy i, i czekamy na jakiegoś konia, który by przyniósł nam naprawdę fajne efekty i radochę dużą. Także nie przedłużam. I myślę, że widzimy się przy rybie, a jak nie przy rybce, to już na, na końcu, już na rozdaniu nagród lub przy pakowaniu, przy kawce porannej. Zobaczymy, jak to będzie. Padać ma, także nie wiem, czy będę nagrywał rano. No i widzimy się później. Hej! Tak jak widać, namiotu już nie ma za mną. Spakowaliśmy się. No i obecnie będziemy się zaraz kierować na wyniki. Zobaczymy, kto wygrał te zawody. Także my jesteśmy pozytywnej myśli.
Trzymajcie kciuki i oglądajcie do końca, dowiecie się, które miejsce zajęliśmy i kto wygrał zawody. Niestety końcówkę muszę nagrać z auta, ale chciałbym podziękować wszystkim za wspólną rywalizację, przede wszystkim też za fajny, fajny klimat na zawodach, za fajną organizację tego wszystkiego. Tutaj podziękowania dla, dla organizatora. Powiem Wam tak szczerze, że myślę, że w przyszłym roku możliwe, że się uda nam pojechać znowu na te zawody. Chciałbym też pogratulować wszystkim zwycięzcom, którzy, którzy zajęli te wiadomo, te czołowe miejsca, ale też tym, którzy złowili tego big fisha, small fisha, bo też były takie nagrody za takie ryby. No i co? I myślę, że to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się materiał spodobał i zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się i hej!